Drodzy podchorążowie, żołnierze, pracownicy i przyjaciele Akademii, z całego serca chciałbym życzyć Wam zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Świąt pełnych uśmiechu, radości, beztroski i rodzinnego ciepła.
Niech wyjątkowy czas Bożego Narodzenia przyniesie Państwu upragnione wytchnienie, spokój oraz ciepło w gronie najbliższych.
Niech ten szczególny okres stanie się chwilą wytchnienia i głębokiej radości.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku życzę Wam przede wszystkim chwil zasłużonego wytchnienia po intensywnym roku służby i nauki.
Pragnę życzyć wszystkim Państwu wszystkiego, co najpiękniejsze. Miłości, życzliwości oraz wzajemnego zrozumienia.
W tych czasach skomplikowanych niech Jezus uczyni wszystko, abyśmy w 2026 roku mieli troszeczkę łatwiej.
Najwspanialszego. Wesołych świąt!
Trzeba.
Wesołych świąt!
Super.
No, będzie tam klaps. A że już.
Wojskowa Akademia Techniczna chciałem powiedzieć.
O,
Dobra, jeszcze raz, dobra, bo to dobre to było. Dobre to było.